Nazywam się Petrabrzovic i chciałabym opowiedzieć Wam krótką historię o tym, jak poznałam waszego Michaela.
My name is Petra Brzovic and I would love to tell you a short story how your Michael and I met. Believe it or not, Michael and I met many years ago, and then our lives got brought together again several years ago when we co-created Younity together with Pablo in Switzerland.
Uwierzcie lub nie, Michael i ja poznaliśmy się wiele lat temu, a potem nasze drogi znów się zeszły kilka lat temu, kiedy współtworzyliśmy Younity z Pablo w Szwajcarii.
Michael and I share the same passion about creating a better and new world and about helping every person heal.
Michael i ja dzielimy tę samą pasję do tworzenia lepszego i nowego świata oraz pomagania każdemu w uzdrowieniu, dlatego to, co stworzyliśmy razem w Bazylei w Szwajcarii, każdy z nas zabrał do swoich krajów.
And therefore, what we created together in Basel in Switzerland, each of one brought back to our countries. So Michael brought all that love and wisdom and passion of helping other people heal to Poland, and I took the same and brought it to Croatia.
Michael przyniósł całą tę miłość, mądrość i pasję pomagania innym w uzdrowieniu do Polski, a ja wzięłam to samo i przyniosłam do Chorwacji.
And I'm super happy and grateful and blessed that our lives brought us back together, that now Michael can bring you one of my courses and allow me to help you heal.
Jestem bardzo szczęśliwa, wdzięczna i cieszę się, że nasze życia znów się połączyły i że teraz Michael może przynieść Wam jeden z moich kursów i pozwolić mi pomóc Wam w uzdrowieniu. Dlatego zapraszam Was do dołączenia do mojego kursu i pozwólcie mi pokazać Wam drogę.
Therefore, I invite you to join me at my course and let me show you the way.